Na nasze drugie śniadanie dzisiaj przygotuję smoothie. Będą w dwóch odsłonach. Zaczynamy od truskawkowo-arbuzowego. To naprawdę pestka do robienia. Należy mieć truskawki dojrzałe, słodkie, najlepiej polskie, bo jesteśmy potentatem, jeśli chodzi o uprawę truskawek, więc stawiajmy na to, co nasze. I piękny arbuz. Jedno i drugie są bardzo soczyste, bardzo słodkie, więc nie potrzebujemy żadnych dodatków. Oczywiście ta słodycz jest zdrowa i to jest naprawdę bomba energiczna. Truskawki około 200 gram. Wrzucamy do blendera, dodajemy jeszcze arbuz, następnie bez pestek, miksujemy i w zasadzie jesteśmy gotowi. Wrzucam do miksera od razu całe kawałki, zupełnie wystarczy. Zamykamy szczelnie, włączamy. Koktajl truskawkowo-arbuzowy gotowy. I teraz na dekorację i na smak trochę świeżych ziół, bazylia, bo świetnie pasuje do truskawek, oczywiście świeża. 7 listek bazylii, bo bardzo lubię siódemki i do tego mięta. Ona jest mocno aromatyczna, więc już 3 listki zupełnie wystarczą, a to połączenie bazyliowo-miętowe to jest petarda. Dodajemy nasze zioła na smak i dekorację. I gotowy. Jeśli czujesz miętę, to świetnie, bo mam dla Ciebie drugą propozycję. Też drugie śniadanie, cały czas koktajlowo, bardzo smacznie, zdrowo i super szybko. Morele, maliny, trochę wody, trochę miodu i jesteśmy w domu. Morela jest twarda, więc od razu doleję troszeczkę wody, żeby łatwiej się zmiksowała. Miksuję. Czas dodać odrobineczkę słodyczy, ale oczywiście zdrowej słodyczy. Hojną łyżkę. Miksujemy ostatni raz i jesteśmy gotowi. Koniec tego dobrego, teraz będzie tylko lepszego. Podajemy. Smacznego! Ty też dbasz o to, co wcina rodzina? Weź udział w konkursie Piwniczanki, skompletuj rodzinną drużynę i gotuj się na niezapomniany wyjazd do parku rozrywki.